Marzyć o kimś może głęboko dotknąć nas samych, prawda? Czasami te sny pojawiają się niespodziewanie, a my nagle czujemy się ich niewolnikami, próbując zrozumieć, co naprawdę oznaczają. A co jeśli powiem ci, że PadrePio już to wiedział? On znał ukryty potencjał snów i to, jak mogą one ujawniać głębokie prawdy o ludziach. Czy ten sen to znak? Coś, na co naprawdę warto zwrócić uwagę. Odkryjmy wspólnie tę naglącą tajemnicę. Tak, naglącą, ponieważ ten rodzaj snu nie jest czymś, co można zignorować. Może już próbowałeś o tym zapomnieć, ale on zawsze wraca. Jaki wpływ ma ta osoba na twoje życie w końcu? I dlaczego wciąż pojawia się w twoich snach? PadrePio nauczył, że sny mogą być drzwiami do wiadomości, które musisz zrozumieć, aby się uwolnić lub aby głębiej połączyć się z czymś, czego jeszcze całkowicie nie rozumiesz. Kiedy śnisz o kimś, co to naprawdę mówi o twoim sercu? A o jej sercu? Czy te sny pokazują ci coś, czego odmawiasz dostrzegania? Nie ma przypadków. A co jeśli sen z tą osobą to wezwanie? Może to ostrzeżenie, mały impuls od wszechświata lub nawet odpowiedź, której szukałeś od dawna. Podziel się w komentarzach, czy kiedykolwiek miałeś taki sen? Kim była ta osoba? Wyobraź sobie teraz możliwość odkrywania tych snów z mądrością PadrePio. Uważał, że sny to forma bezpośredniej komunikacji z naszym wnętrzem, sposób na dostęp do prawdy. Czasami ujawniają to, co skrywane jest w sercu drugiego człowieka. Innym razem pokazują to, co ty sam ukrywasz. A co jeśli odkryjesz, że wszystko, czego potrzebujesz, jest tam, ukryte w tych snach? Marzenia o kimś mogą budzić lawinę emocji. Mogą być mylące, przytłaczające, a nawet bolesne. Ale co jeśli ten ból ma cel? Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że ten sen to osobista wiadomość, coś, co tylko ty możesz zinterpretować? PadrePio zawsze mówił, że nic nie dzieje się bez powodu. Czy jesteś gotowy, aby zmierzyć się z tym, co twój podświadomość próbuje ci powiedzieć? I co najważniejsze, czy jesteś gotów, aby słuchać? Wyobraź sobie uczucie jasności, w końcu zrozumienia. Może unikałeś myślenia o tym, ale teraz nadszedł czas, aby spojrzeć na to prosto w oczy. Gdyby PadrePio był tutaj, powiedziałby ci, że nie ma sensu uciekać przed swoimi snami, ponieważ są częścią ciebie. Ujawniają ukryte pragnienia, głębokie lęki, a nawet odpowiedzi, które już masz, ale które uporczywie ignorujesz. Czy kiedykolwiek myślałeś, że ten sen może być mapą?
Może śniłeś o kimś, kogo nie widziałeś od dawna, a może o kimś, kogo właśnie poznałeś. Nie ma znaczenia. Te sny mogą powiedzieć ci więcej niż myślisz. Kim jest ta osoba? Co ona dla ciebie reprezentuje? I dlaczego wciąż się pojawia? Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałeś? Jakie wskazówki twoje serce daje ci na temat tej relacji? Podziel się w komentarzach, opowiedz, czy te sny mają na ciebie wpływ. A co jeśli w głębi duszy te sny niosą ze sobą odkrycie o tobie samym? Marzyć o kimś może dotyczyć tej osoby, ale także tego, co ona w tobie budzi. PadrePio wierzył, że każdy sen to okazja do samopoznania, do lepszego zrozumienia naszych najskrytszych pragnień. Więc jakie to będzie? Czy jesteś gotowy, aby zmierzyć się z tymi odpowiedziami? PadrePio uczył nas, aby nie uciekać od tego, co serce nam ujawnia. Kiedy śnimy o kimś, nie chodzi tylko o tę osobę. Chodzi o nas, nasze uczucia, nasze wątpliwości, nasze prawdy. A może to odkrycie jest bliższe i potężniejsze niż myślisz. Jeśli te sny ujawniają ukrytą prawdę, czy potrafiłbyś sobie z nią poradzić? Czy jesteś gotów zaakceptować to, co twój nieświadomy umysł próbuje ci powiedzieć? Często to, czego musimy się dowiedzieć, nie znajduje się w codziennych wydarzeniach, ale w tym, co nasz umysł stara się ukryć nawet przed nami samymi. A więc, co sądzisz? Co te sny chcą ci pokazać? PadrePio wierzył, że nic nie jest nam ujawniane bez powodu. I że jeśli wciąż śnisz o tej samej osobie, to dlatego, że jest tam coś, czego jeszcze nie zrozumiałeś, ale musisz to zrozumieć. Masz odwagę odkryć, co to jest. Czy te sny popychają cię do jakiejś decyzji? Może nadszedł czas, aby zmienić coś w swoim życiu, ale najpierw musisz zrozumieć, czego naprawdę pragnie twoje serce. Sny to więcej niż odbicie wspomnień czy przypadkowych myśli. To znak. A teraz masz szansę na odkrycie tego znaku z mądrością kogoś, kto rozumiał niewidzialne. Sny mogą być formą uzdrowienia lub drogą do wolności. Jeśli czujesz, że te sny wciąż cię prześladują, być może nadszedł czas, aby je skonfrontować i odkryć, co naprawdę znaczą. Jakie tajemnice twój nieświadomy umysł próbuje ci przekazać? Jaką wiadomość on uporczywie próbuje ci wysłać noc po nocy? Możesz ignorować, możesz nawet próbować zapomnieć, ale wiesz, że te sny wciąż będą się pojawiać. Czy jesteś gotowy, aby się z nimi zmierzyć? Nie ma sensu udawać, że nic się nie dzieje. Czujesz to, prawda? Że te sny skrywają coś bardzo ważnego, coś, co musi być odkryte. Co to będzie? Pamiętaj, sny nie kłamią, one tylko pokazują to, co próbujesz ukryć. Co ten sen mówi o twoim życiu, o twoich relacjach, o twoich własnych wyborach?
Odpowiedź jest tam, czekając na odkrycie. PadrePio miał unikalny sposób postrzegania rzeczy. Wiedział, że sny to fragmenty naszej prawdy, prawdy, której często nie mamy odwagi spojrzeć w oczy. Ale czy nadszedł czas, abyś to zrobił? Czy nadszedł czas, aby zrozumieć, co twoje serce próbuje ci pokazać? Kiedy śnisz o kimś, to tak jakby otwierały się drzwi, ale kto wie, co znajdziesz po drugiej stronie? Jaka jest rola tej osoby w twoim życiu? Jakie uczucie ona w tobie budzi? I dlaczego wciąż tak na ciebie wpływa? A co, jeśli za tym wszystkim kryje się większy cel? Coś, czego jeszcze nie rozumiesz, ale co tam jest, próbując ci pokazać drogę? Czy jesteś gotowy, aby to zobaczyć? A po wszystkim, czy wciąż będziesz chciał podążać tą samą ścieżką? PadrePio mówił, że nic nie dzieje się przypadkowo, że wszystko jest częścią większego planu, planu, który zna tylko Bóg. Ale on także wiedział, że Bóg daje nam wskazówki, a jedną z tych wskazówek mogą być twoje sny. Czy jesteś gotowy, aby podążać za tymi wskazówkami i odkryć prawdę? W głębi duszy już czujesz, że jest coś więcej, coś, co wykracza poza to, co widać i co być może tylko serce potrafi zrozumieć. Jaka jest prawda, którą te sny próbują ci pokazać? I dlaczego wciąż się nad tym zastanawiasz? Odkryjmy wspólnie, co może nas nauczyć PadrePio o sekretach ukrytych w naszych snach. Przygotujmy się na zgłębienie tych objawień. PadrePio mówił, że każdy sen niesie ze sobą wiadomość, ale zrozumieć ją można tylko otwierając swoje serce. Wyobraź sobie, że osoba, która pojawia się w twoich snach, jest odzwierciedleniem czegoś, z czym musisz się zmierzyć. Czasami to nierozwiązane uczucie, innym razem rana, którą musisz uzdrowić. A dlaczego ta osoba? Może reprezentuje to, czego jeszcze nie udało ci się stawić czoła w sobie. Pierwsze objawienie PadrePio jest proste, ale potężne. Gdy ktoś pojawia się w twoich snach, ta osoba może przynosić ci lekcję. To nie chodzi o nią, ale o ciebie. Co czujesz, gdy się pojawia? Ból, tęsknotę, złość. Każda emocja, jaką ten sen w tobie budzi, jest ważnym wskazaniem. PadrePio wierzył, że nasze sny są lustrami naszych najgłębszych emocji, tych, których unikamy w ciągu dnia. Drugie objawienie, marzenie o kimś może również oznaczać, że istnieje między wami duchowa więź. Tak, związek, który wykracza poza to, co widoczne gołym okiem.
PadrePio zawsze mówił o tej niewidocznej energii, która łączy ludzi. Może ty i ta osoba jesteście połączeni przez cel, który jeszcze się nie ujawnił. Ile razy czułeś coś do kogoś, czego nie potrafiłeś wytłumaczyć? Ten sen może być odpowiedzią. To twój duch stara się przekazać ci coś ważnego, ale to nie wszystko. PadrePio nauczał, że gdy ktoś wkracza w nasze sny, może to być znak, że musisz jeszcze coś załatwić z tą osobą. I nie musi to być kłótnia czy coś negatywnego. Czasami to po prostu zamknięcie sprawy, niewypowiedziane słowo, uścisk, który utknął w czasie. Śnienie o tej osobie może być twoim nieświadomym wołaniem o zakończenie tego, co pozostało otwarte. Czy kiedykolwiek o tym pomyślałeś? Trzecie objawienie PadrePio dotyczy mocy przebaczenia. Mówił, że często śnimy o osobach, z którymi wciąż nosimy w sobie urazy. A co jeśli ten sen jest wezwaniem do uwolnienia tych uczuć? Przebaczenie nie oznacza zapomnienia ani zgody. To akt wyzwolenia. Może przebaczając tej osobie w swoich snach, uwolnisz się od ciężaru, który nosisz od lat. PadrePio wierzył, że przebaczenie jest kluczem do wewnętrznego spokoju. Może ten sen mówi ci, że nadszedł czas, by puścić. Czwarte objawienie dotyka jeszcze głębszej kwestii. A co, jeśli ten sen nie jest tylko wiadomością o drugiej osobie, ale odzwierciedleniem czegoś, co musisz zmienić w sobie? PadrePio przypominał, że osoby pojawiające się w naszych snach mogą być naszymi lustrami. Coś, co ta osoba robi lub reprezentuje, jest w rzeczywistości czymś, co ty również robisz lub czujesz, ale może nie chcesz tego dostrzegać. Ten sen to zaproszenie do spojrzenia w głąb siebie i zastanowienia się, co musisz przemienić. Na koniec piąte objawienie PadrePio to przypomnienie o potędze miłości. Mówił, że marzenie o kimś może być sposobem na odczuwanie jego obecności przy sobie, nawet gdy ta osoba nie jest fizycznie obecna. Tego typu sen może być wyrazem czułości, więzi, która sięga poza czas i przestrzeń. Jeśli ta osoba nadal zamieszkuje twoje sny, może to oznaczać, że odgrywa specjalną rolę w twoim sercu, rolę, która nigdy nie zniknęła. Teraz, gdy znasz te objawienia, pomyśl, które z nich najbardziej pasuje do twojego snu. Może już kiedyś czułeś to w jakiś sposób, ale nigdy nie nadawałeś temu nazwy. PadrePio wierzył, że każdy sen to szansa na rozwój, okazja do lepszego zrozumienia tego, co nosimy w sercu. A ty? Jesteś gotów odkryć prawdę, którą twoje sny mają ci do powiedzenia?
Skomentuj tutaj, podziel się tym, co czujesz, gdy ta osoba pojawia się w twoich snach. Zbadajmy razem warstwy tajemnicy i emocji, które kryją się za tymi nocnymi wizjami. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co to wszystko naprawdę oznacza? Może nadszedł czas, by odkryć z pomocą PadrePio, co twoje serce ma ci do powiedzenia. A być może zagłębiając się w te objawienia, zaczniesz dostrzegać, że każdy szczegół twojego snu jest wskazówką. PadrePio mówił, że nic nie jest nieistotne. Miejsce, w którym widzisz tę osobę, słowa, które mówi, wyraz jej twarzy, wszystko ma symbolikę, którą tylko ty możesz zinterpretować. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby przeanalizować te szczegóły? A co, jeśli wskazują na coś, co teraz przeżywasz, coś, co wymaga rozwiązania? Wyobraź sobie, że sam akt marzenia jest portalem do tego, co ukryte w twojej duszy. PadrePio wierzył, że zwracając uwagę na sny, możemy odkryć więcej o naszych pragnieniach, lękach, a nawet o niewidzialnych więziach łączących nas z innymi ludźmi. Kto wie, może odkrywając te objawienia, znajdziesz odpowiedzi, których nigdy nie myślałeś, że szukasz? I jeszcze jedna ważna rzecz. Marzenie o kimś wielokrotnie może być wezwaniem do działania. PadrePio mówił, że nasze sny czasami są zaproszeniami do rozwiązania spraw, do zawarcia pokoju albo do podjęcia działania, które utknęło w nas. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że ta osoba czeka na coś od ciebie? A może to ty potrzebujesz coś jej powiedzieć? Sny mogą również przypominać nam, kim naprawdę jesteśmy. PadrePio mówił, że często zapominamy o własnych prawdach, a sny przychodzą, by nam o tym przypomnieć. A co, jeśli ta osoba reprezentuje część ciebie, którą zapomniałeś, część, którą musisz jeszcze odzyskać? Jaką część swojej istoty ten sen stara się ci pokazać? Niektóre sny, według PadrePio, wydobywają na światło dzienne uczucia, które stłumiliśmy. Może to być pasja, której nie miałeś odwagi zrealizować, przebaczenie, którego nigdy nie potrafiłeś poprosić, albo radość, którą odłożyłeś na bok. Za każdym razem, gdy ta osoba się pojawia, twoje serce wibruje w inny sposób. Czy to cię porusza? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się dlaczego? Prawda jest taka, że PadrePio dostrzegał w snach głębszą mądrość. Wierzył, że akceptując te objawienia, możemy otworzyć się na nowe możliwości, na nowe zrozumienia siebie i otaczającego nas świata.
A co, jeśli rozumiejąc, co te sny reprezentują, zbliżysz się do tego, kim jesteś? Czy ta osoba, która pojawia się w twoich snach, nie zaprasza cię w rzeczywistości do przemiany? A więc jaki będzie następny krok? Czy powinieneś skontaktować się z tą osobą? A może powinieneś spojrzeć w głąb siebie i zapytać, co ona naprawdę reprezentuje w twoim życiu? Skomentuj tutaj, co czujesz, co te sny w tobie budzą. PadrePio mówił, że odpowiedzi przychodzą, gdy zadajemy właściwe pytania. A kto wie, dzieląc się swoim doświadczeniem, możesz znaleźć innych, którzy czują to samo. Te odkrycia mogą pomóc zrozumieć, dlaczego ta osoba nadal zajmuje tak ważne miejsce w twoim sercu. PadrePio zawsze przypominał nam, że droga do prawdy zaczyna się od gotowości do słuchania. Czy jesteś gotów usłyszeć, co mówi twoje serce? Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach, zadaj pytania, a wspólnie poszukajmy odpowiedzi na to, co twoje sny próbują ci przekazać. Zanurzmy się głębiej w objawienia, jakie PadrePio dzielił na temat znaczenia snów o innych ludziach. Gdy eksplorujesz każde z nich, znaczenie twojego snu zaczyna nabierać kształtu, odsłaniając warstwy interpretacji, których być może nigdy nie brałeś pod uwagę. Mądrość PadrePio oferuje nam mapę do odkrywania tych tajemnic. Idźmy dalej. Szósta. Odkrycie. Wpływ nieświadomości zbiorowej. PadrePio mówił również o nieświadomości zbiorowej. Uważał, że czasami śnimy o osobach, ponieważ odbieramy coś, co wykracza poza nasze bezpośrednie doświadczenia. Wyobraź sobie, że w jakiś sposób twoja umysł łączy się z większą siecią myśli i uczuć. Ta osoba może reprezentować ideę lub archetyp, który jest obecny w powietrzu, symbol czegoś, z czym się zmagasz, lub lekcji, którą świat chce ci przekazać. Kiedy śnisz o niej, możesz mieć dostęp do pola zbiorowej mądrości, odpowiedzi, która rezonuje wśród ludzi wokół ciebie. Siódma. Odkrycie. Obecność boska w snach. Dla PadrePio wiele snów to coś więcej niż proste konstrukcje mentalne. Są również dotknięci przez boskość. Śnienie o kimś może być sposobem, w jaki Bóg wysyła ci wiadomość, coś, co pragnie, abyś dostrzegł. Może ta osoba jest posłańcem, postacią, która przynosi boską wskazówkę. Czy pomyślałeś, że ten sen może być duchowym wezwaniem? Może Bóg próbuje otworzyć twoje oczy na coś, czego jeszcze nie dostrzegasz? Dlaczego ta osoba? Co myślisz, że niebo próbuje ci powiedzieć?
Ósma. Odkrycie. Wpływ nierozwiązanych emocji. PadrePio przypominał nam, że często nasze sny są odzwierciedleniem emocji, które próbujemy zignorować. Śnienie o kimś może oznaczać, że masz nierozwiązane uczucia wobec tej osoby, czy to miłość, złość, smutek czy żal. Jeśli te emocje pozostają nierozwiązane, wracają w formie snów. Przesłanie jest jasne. Czas zająć się tymi uczuciami. Dopóki nie skonfrontujesz się z nimi, będą cię odwiedzać noc po nocy, domagając się, abyś je dostrzegł. Jakie uczucie wciąż łączy cię z tą osobą? Dziewiąta. Odkrycie. Potrzeba samopoznania. Dla PadrePio sen o kimś może być znakiem, że potrzebujesz większego samopoznania. Może ta osoba jest częścią ciebie, którą musisz zrozumieć lub zaakceptować. Często nasze sny odzwierciedlają cechy, które tłumimy, aspekty naszej osobowości, które ignorujemy. Kiedy śnimy o kimś, możemy projektować na te sny części nas samych, których jeszcze nie rozumiemy. Jaką część siebie ta osoba reprezentuje? Czy musisz zintegrować ten aspekt, aby w końcu poczuć się kompletny? Dziesiąta. Odkrycie. Znaczenie odpuszczenia. PadrePio uczył, że często śnimy o kimś, ponieważ nie potrafimy puścić. Ten sen jest przypomnieniem, że czasami musimy odpuścić, aby móc iść naprzód. Może ta osoba reprezentuje coś, co próbujesz trzymać na siłę, relacje, ideę czy wspomnienie. Przesłanie jest bolesne, ale wyzwalające. Aby się rozwijać, trzeba puścić. A może ten sen jest zaproszeniem do pozostawienia przeszłości tam, gdzie jej miejsce, aby uwolnić to, co już ci nie służy i otworzyć przestrzeń na nowe. 11. Odkrycie. Eksploracja mocy więzi duchowych. PadrePio również mówił, że gdy śnimy o kimś wielokrotnie, może to oznaczać, że istnieje bardzo silna więź duchowa między wami. Może to być związek z innego życia, połączenie, które transcendentuje czas. Ta osoba może być duszą, z którą przeżyłeś już doświadczenia z przeszłości, kimś, kto niesie kawałek twojej podróży. Sen o tej osobie może być przypomnieniem, że wasze dusze są ze sobą połączone w sposób, którego jeszcze nie rozumiesz. Czy spotkaliście się już wcześniej? Czy ten sen przypomina ci coś znajomego, uczucie, którego nie potrafisz wyjaśnić? 12. Odkrycie. Manifestacja ukrytych pragnień. Na koniec PadrePio mówił, że sen o kimś może być manifestacją pragnień, które skrywasz.
Te sny mogą być sposobem na przeżywanie doświadczeń, których nie odważasz się realizować w rzeczywistości. Może pragniesz być bliżej tej osoby lub czujesz, że między wami coś pozostało niedokończone. Ten sen może być szansą, aby zrozumieć te pragnienia, dać głos temu, co zostało stłumione. Czego naprawdę pragniesz? Co ta osoba reprezentuje w kontekście pragnień i dążeń, które nie wyrażasz? Te objawienia są nie tylko interpretacjami, to zaproszenia, aby głęboko zanurzyć się w siebie. PadrePio wierzył, że nasze sny to potężne przesłania, prawdy, które z niecierpliwością czekamy na zrozumienie. Przyjmując każde z tych odkryć, dajesz sobie szansę na zbadanie tego, co skrywa twoja nieświadomość, na skonfrontowanie się z tym, co od dawna było ukryte. A teraz, mając te wszystkie prawdy, wybór należy do ciebie. Co zamierzasz z nimi zrobić? Podziel się tym, co odkryłeś o swoich snach, zostaw swoje refleksje. Które objawienie najbardziej cię poruszyło? Jakie odpowiedzi znalazłeś? W końcu nasze sny prowadzą nas do tego, na co powinniśmy zwrócić uwagę, do tego, co musimy zobaczyć i poczuć. Może nadszedł czas, aby w końcu usłyszeć i zrozumieć, co wszechświat i twoje serce próbują ci powiedzieć. A więc co te sny próbują ci ujawnić? Teraz, gdy odkryłeś te objawienia PadrePio, czy jesteś gotów usłyszeć, co mówi twoje serce? Nie pozwól, aby te przesłania przeszły niezauważone. Jeśli chcesz jeszcze lepiej zrozumieć, co oznaczają twoje sny i jak mogą zmienić twoje życie, sprawdź filmy, które zostawiłem w kartach i na końcu ekranu. Kliknij tutaj i zagłęb się jeszcze bardziej. Do zobaczenia tam. Oczywiście, chociaż nie dostarczyłeś konkretnego tekstu do przetłumaczenia, mogę pomóc w tłumaczeniu dowolnego fragmentu, który mi podasz. Proszę, wklej tekst, który chciałbyś przetłumaczyć, a ja zajmę się resztą. Oczywiście. Proszę podać tekst, który chcesz, abym przetłumaczył. Oczywiście mogę przetłumaczyć podany tekst. Oto jego tłumaczenie. Przetłumacz powyższy tekst z użyciem sztucznej inteligencji, zapewniając dokładność i naturalną płynność w języku polskim. Upewnij się, że treść zachowuje kontekst i oryginalny ton, dostosowując się do kulturowych niuansów języka polskiego, aby tłumaczenie było jasne, angażujące i wierne intencji słów.
Jeśli masz inny tekst do przetłumaczenia, chętnie pomogę. Oczywiście, prześlij mi tekst, który chcesz przetłumaczyć, a ja zajmę się tłumaczeniem, dbając o dokładność i naturalność w języku polskim. Oczywiście, proszę podać tekst, który chciałbyś, abym przetłumaczył na język polski. Oczywiście, chętnie pomogę. Proszę podać tekst, który chcesz przetłumaczyć.